Od kiedy tylko zobaczyliśmy, że Eren między trzecim a czwartym sezonem zaczyna się diametralnie zmieniać, to zaczęliśmy po prostu kwestionować jego hierarchię wartości. I o ile do tej pory widzieliśmy, że mnóstwo swoich wysiłków wkłada w poprawienie jakości życia swoich pobratymców, tak po czasie wolność zaczęła przebijać się na piedestał. To jest kolejny materiał mówiony bez scenariusza. Chciałbym wam dzisiaj przybliżyć to, w jaki sposób Eren postrzega wolność, albo w jaki sposób my możemy na niego patrzeć z perspektywy jednostki, która stara się stać Ubermensch, a jednak mimo wszystko nigdy nie dochodzi do tej wolności. Przede wszystkim Eren już zaczyna swoje życie jako dziecko, które nie jest wolne. Nie jest wolne przez szalik i nie jest wolne przez mur. W momencie, w którym odbił Mikasę z rąk porywaczy, to już w tamtym momencie zakłada pewnego rodzaju przysięgę. Zawiązując szalik, zobowiązuje się do pewnych rzeczy, zobowiązuje się do przywiązania i tym samym będzie wiążący wobec innej relacji. I tak możemy tutaj polemizować odnośnie tego, czy to jest zdrowe, czy nie, czy powinniśmy to postrzegać w kategoriach swobody, ale każda relacja, która jest po prostu transakcją, jest również wymianą, która sprawia, że w jakiś sposób definiuje bądź determinuje nasze zachowania. Dlatego, jeśli o to chodzi i kreowanie swoich przyszłych czynów wobec swojej domniemanej partnerki, Eren już nie będzie wolny. Będzie zależny od kogoś i o tym pamiętajcie później, bo przyda nam to się w momencie, w którym Eren już będzie w Mare. Oprócz tego Eren oczywiście był w Shinganshinie, to znaczy miejscu, które niby było najbliżej zewnętrznego świata, ale mimo to już było oddzielone od niego murem. I to nie jest jedyna kwestia zniewolenia, no bo oczywiście mur sam w sobie jest już metaforą braku swobody, ale mimo to Erena wokół otaczali ludzie, którzy tym bardziej chcieli się go, chcieli go stłamsić, ściskali go, że tak powiem. Jego mama czy Hannes powodowali po prostu to, żeby no, Eren nie chciał się interesować tym, co jest za murem, żeby nie chciał tam wyjść. To z perspektywy dziecka, które już samo w sobie jest nieustępliwe i apodyktyczne, jest pewnym rodzajem takiego tłamszenia, które spotyka się tylko i wyłącznie z tym, że wiecie, no, zakazany owoc smakuje najlepiej. I Eren Yeager jako jednostka, która nie marzyła o niczym innym, aniżeli o swobodzie wyjścia poza świat ograniczony przez tytany, zaczęła marzyć o tym dniem i nocą, a szczególnie w momencie, w którym zobaczyła książkę, w sensie zobaczyła jako jednostka książkę dziadka Armina, która, no, że tak powiem, nieco nadała efektu kuli śnieżnej całemu szukaniu tego, co jest za murem. I w sumie jak sobie tak prześledzimy to, co działo się do tej pory, to hej, Eren w zasadzie był wiecznie ubezwłasnowolniony. Był traktowany na początku przez swoich pobratymców jako no, broń masowego rażenia, dlatego był trzymany w jednym więzieniu, w drugim. Ludzie mu po prostu nie ufali, ale mimo to pokładali w nim nadzieję. No i to sprawiało, że być może powstanie w przyszłości jakaś przepustka do tego, aby Eren mógł działać na własną rękę. Ale gdy tylko to się stało, gdy ludzie w końcu mu zaufali i stwierdzili, że hej, faktycznie być może ten dzieciak będzie po naszej stronie i jest naszym jedynym takim remedium na problemy związane z tytanami, to nagle okazało się, że Eren i pojawiające się w nim zwątpienie jest bardzo mocno skorelowane z tym, ile nadziei się w nim pokłada. Nie ukrywajmy, że wiadomo, Eren chciał wyeksterminować wszystkie tytany, ale jeśli popatrzymy na to z perspektywy takiej powolnej progresji, to jednak do bardzo wielu rzeczy był zmuszony z tej racji, że mu wpojono to, że musi być Mesjaszem. To znaczy Eren w pewnym momencie sam mówi, ja muszę stać się symbolem, symbolem wolności, e, tak jak Tsubasa Wings, w sensie Wings of Freedom. No i w gruncie rzeczy po czasie nawet przejmuje ten sztandar od Levi'a. W tamtym momencie uważano za największego wojownika ludzkości właśnie go, właśnie pana Fidget Spinnera, a później te role po prostu się zmieniły. I okej, okay, musimy się wszyscy zgodzić nad tym, że największą rzeczą, która ograniczała Erena od wolności, były tytany i były mury, ale czy odpowiedzialność za wszystkich swoich towarzyszy nie jest również tego typu brzemieniem? Moim zdaniem jak najbardziej. Ale tutaj w gruncie rzeczy kończy się ta nudniejsza część materiału. To, co głównie determinuje niewolę Erena i to, że jest predestynowany do pewnych rzeczy, to ta możliwość spojrzenia w przyszłość, bo jak wiemy, Eren mógł dokonać pewnego paradoksu czasu, dzięki czemu wpływał na rzeczy, które już niby się wydarzyły i po prostu adaptował je albo optymalizował wedle swojej nowej wizji. Tylko co jeśli zdamy sobie sprawę, że mimo tego, że Eren poprzestawiał pewne rzeczy w swojej historii, to absolutnie nic się nie zmieniło.
Czy Eren był w takim razie niewolnikiem czasu, czy był niewolnikiem losu, który pozostaje niezmienny? Możemy na ten temat dywagować, ale najlepsze dowody na to, że Eren nie mógł nic zrobić, aby zmienić bieg historii, to przede wszystkim moment, w którym jest już koniec operacji na Liberio. Wszyscy siedzą w sterowcu i Eren pyta się Koniego, jakie były ostatnie słowa Saszy. Connie odpowiada Niku, w sensie meat, że mięso. No i Eren na to się uśmiecha. Uśmiecha ze łzami w ustach i, znaczy ze łzami w oczach i zaczyna no, zachowywać się niezrozumiale dla każdego wokół. Chodziło po prostu o to, że w momencie dotknięcia ręki historii Eren widział wszystko do momentu przytulenia Ymir. Eren cały czas myślał, że dudnienie dojdzie do skutku i do momentu, w którym przytulił się z Ymir i to ona przejęła kontrolę, naprawdę myślał, że wykreuje świat na swój własny wzór. Tylko że w momencie, w którym Sasha zginęła, to Eren zdał sobie sprawę, że mimo tego, że zrobił wszystko, co było w jego mocy, aby do tego nie doszło, to linia czasu pozostała niezmienna. Jego przyjaciółka nadal znikła. Jest to pewien rodzaj ubezwłasnowolnienia, który moim zdaniem najmocniej odbija się na psychice głównego bohatera. I czemu myślę o tym w ten sposób? W gruncie rzeczy dlatego, że kiedy wiesz, w jaki sposób potoczą się najważniejsze wydarzenia w całej twojej historii i wiesz, że mógłbyś w takim razie zrobić coś inaczej, mógłbyś zrobić coś, żeby na to wpłynąć, a mimo tego efekt jest taki sam, to toniesz w takiej hektyczności. To jest samodestrukcja, która towarzyszy ci przez całą drogę. I tutaj pojawia się pewien, pewna dychotomia, to znaczy albo dysonans. Eren mógł albo robić wszystko, żeby zmienić bieg wydarzeń, albo pogodził się z tym, że bieg wydarzeń jest nie do zmiany, że nie da się go robić, więc po prostu pogodził się z tym i robił wszystko, co widział wedle wersji wydarzeń, którą zobaczył, całując rękę historii. Obydwie są równie prawdopodobne, ale jedno jest niezmienne. Jego kierunek był predestynowany, bo nieważne, co się wydarzyło, czy to było w końcu wykorzystanie swojego taty, czy Zika, czy doprowadzenie do dudnienia, czy rozmowa przy stole, to cała historia potoczyła się w taki sam sposób. I bardzo dobrym dowodem jest na to rozmowa z Mikasą w Mare, która działa się jeszcze przed nalotem na Liberio. Eren wiedział, że Mikasa nie przyzna się do tego, że go kocha.
Ale mimo to chciał spróbować, bo chciał zobaczyć, czy jest jakikolwiek inny czynnik, który pozwoli mu uciec od tej dramatycznej przyszłości. I tak, Eren dla Mikasy poświęciłby wszystko. Wojna pochłonęłaby Paradis, a gdyby tylko Mikasa powiedziała mu, że go kocha, nie jest jego rodziną, spędziliby ostatnie cztery lata życia i byłyby to cztery lata życia w szczęściu. Ach, chciałbym mówić tak samo jak on. Mimo tego ona tego nie powiedziała. I możemy zobaczyć z jego spojrzenia, że on już dobrze wiedział, że tak potoczy się cała historia. Niemniej jednak Hajime Isayama mrugnął nam oczkiem i wykreował wokół scenerię czystego małżeństwa, tak jakby chciał zaprzeczyć temu, co się stało, bo ten... Oni byli swoją drogą ubrani tak, jakby byli nowożeńcami. To jedna kwestia. A druga jest taka, że ten napój, który podał im tamten ziomek z Bliskiego Wschodu, to właśnie tradycja na Bliskim Wschodzie. Tradycja dla nowożeńców. Ale to tak na marginesie. Gdy już do tego wszystkiego doszło, to Eren stał się niewolnikiem własnej idei. Wiedząc, że nie jest w stanie na nic wpłynąć, tak bardzo zafiksował się na tym, że jednocześnie nie chce skrzywdzić swoich bliskich, a chce osiągnąć wolność, że postarał się ich odepchnąć, a samą wolność jak najbardziej przyciągać, znaczy wolność tą iluzoryczną, i zrobić wszystko, aby spełnić swoje marzenie. Finalnie do tego nie doszło, przynajmniej nie zupełnie. A nie doszło dlatego, że kiedy marzysz o wolności, która jest bardzo szerokim spektrum i jest mocno indywidualna, to skupiając się tylko i wyłącznie na jednej idei, nie będziesz w stanie wykreować czegoś zdrowego, bo nie będziesz w pełni wolny, tak? To znaczy sama myśl o tym już cię ubezwłasnowolni, bo będziesz działał na poczet tylko jednej rzeczy, będziesz działał prostolinijnie, no i w gruncie rzeczy zbzikujesz, stracisz własną wolę, bo będziesz miał z tyłu głowy tylko tak, oj, muszę zrobić coś dla wolności, coś dla wolności, coś dla wolności. No i w taki sposób Eren być może nie oszalał, ale zatracił się w dążeniu do własnego marzenia. Był taki bardzo ciekawy wideo esej o tym, jak podążanie za jedną rzeczą jest czymś, co dla człowieka jest największym ograniczeniem. I no hej, tak właśnie chyba było i w tym przypadku. I to wszystko teraz rozgranicza się o tak naprawdę domniemane wartości, które wyznawał, bo Eren rozmawiający z Falco w Liberio to Eren, który jakby przeciwstawia się słowom, które sam młodziak wytoczył. Młodziak wytoczył generalnie coś pokroju, że nie wie, czy byłby na tyle silny, aby ochronić swoich bliskich, i to mówi w kontekście osób pochłoniętych wojną, tak? Bo byli tam akurat wtedy w szpitalu.
I Eren mówi, że wojna to bardzo dziwne wydarzenie. To miejsce, do którego ciągną ludzie popchnięci przez najczęściej swoich bliskich. I tutaj jest nawiązanie do tego, jak on został wykreowany na bohatera albo na ofiarę konieczną swojego, swojego otoczenia. No i później ci bliscy zbijają na nim kapitał, a on w sumie zostaje z ciągłym zwątpieniem. Ale później nadmienił też, że jeśli ktoś pójdzie na wojnę z własnej, nieprzymuszonej woli, żeby zobaczyć, co jest po drugim horyzoncie, to może zobaczy inny obraz wydarzeń. Jeśli zrobi wszystko dla siebie, to być może nie będzie w tym samym miejscu, co ci erdiańscy najemnicy. Być może nie będzie miał zniszczonych psychik, wyniszczonych ciał, tylko osiągnie coś, co jest dane tylko osobom z wystarczająco dużą siłą woli. No i to jest oczywiście kolejne nawiązanie do nietzscheańskiego Übermensch. No i cóż, całe, dochodzi do całego dudnienia generalnie. Eren daje wolną wolę swoim bliskim, ale z tego, co widzimy po samej mandze, po tym, w jaki sposób wygląda jego wyssany z sił tytan i tak naprawdę kto prowadzi największą projekcję mocy, a prowadzi ją Ymir, no bo hej, Eren nie jest w stanie wywoływać tytanów z przyszłości, bo po prostu wcześniej e, samoistne tytany pierwotne nie były w stanie tego robić, to zdajemy sobie sprawę, że być może ten nasz ukochany protagonista jest już kompletnie bezwładny. To znaczy wszystko robi na poczet marzenia innej osoby. Osoby, która miała być wykorzystana, tak naprawdę odwróciła wszystkie role i wykorzystała go samego. Ta rekalibracja sprawia, że kulminacja postaci Erena jako autentycznie pozbawionej swobody w życiu i sensowności swojego celu to panel Freedom. Panel, który ukazuje, że wszystko, co wykreował do tej pory, to tylko iluzja. Kiedy w formie infantylnego dziecka, bo no, tak to ma, tak to ma zostać przedstawione jako pewna przenośnia, mówi, że to jest właśnie krajobraz wolności, patrząc na te wszystkie chmury, no to nie są normalne chmury, które mi wy, my widzimy na co dzień. To są pewne obłoki, to są obłoki tytanów kolosalnych. I dlatego jest to iluzoryczny obraz, ponieważ chmury są nad nim, więc on nigdy do nich nie doszedł, nigdy nie doszedł do wolności, a tak naprawdę to tym, co wykreował, tym, czym wykreował siebie, przykrywa odgłosy i obraz ciał ludzkich, których depta.
To jest tylko iluzja, a nie zwieńczenie tej postaci. Oczywiście oprócz tego, jeśli weźmiemy sobie pod uwagę jego cel drugoplanowy, to Eren nigdy nie był w stanie wykreować szczęścia dla swoich ludzi. Przynajmniej nie na długo. To znaczy tak, jego przyjaciele przeżyli wojnę, ale generalnie, jeśli bawimy się już w spoilery, to Paradis zostało później zrównane z ziemią i zbombardowane. On nikogo nie obronił na dłuższą metę, jeśli chodzi o Eldian. Jego starania poszły na marne, więc nie dość, że nigdy nie był wolny. On tej wolności nie osiągnął. Ale oprócz tego, w momencie, w którym już pojawia się w ścieżkach i zamienia się w uosobienie, no, bawimy się tutaj w taki trochę antropomorfizm, ale zamienia się w uosobienie japońskiego symbola wolności, czyli Parasiti Yeagera, to tylko w kwestii symbolu faktycznie staje się wolnością samą w sobie. Okej, to była moja taka mini analiza. Podzielcie się proszę tym, co wy myślicie na ten temat i do usłyszenia w kolejnych odcinkach.